Hej, hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i pozdrawiam z Gdańska. Nie mówiłem, dokąd się wybieram, mówiłem tylko, że się wybieram, więc jestem w Gdańsku, w domu Sprite'a, to znaczy w zasadzie na osiedlu, w którym jest dom Sprite'a. Mewy być może słyszycie, to strasznie. <laughs> Tak czy inaczej, w tej chwili przyjechaliśmy z Warszawy, jest nas piątka, ja, SKKF, Jaś Dąbrowski, Wapniak i Kasia, Brunecia. Jeszcze dojedzie Rojo, dojedzie jeszcze Nervarien, więc cała ekipa będzie pod wieczór. Myślę, że pokażę wam gdzieś w tle mieszkania, w których jesteśmy, bo apartamenty są trzy dla takiej dużej grupy osób i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawili i będziemy dobrze odpoczywali. Postaram się nagrać wam jak najwięcej materiałów, natomiast nagrywam z komórki. Pierwszy raz. Mówiłem o tym, że zepsuły mi się kamery ręczne, ale chciałem zobaczyć też, czy da się coś tak szybko nagrać i tak szybko przesłać. Zatem pozdrawiam Was bardzo serdecznie i myślę, że takich opowiastkowych materiałów będzie więcej. Trzymajcie się. Hej, hej.
Cały czas robisz jedno zdjęcie, czy nagrywasz? Bo tak się zastanawiam, cały czas w jednym miejscu stoisz.